Firma Eurobox
My jesteśmy tam w Lubuskiem.
z Lubuskiego sprzedają fajne, fajne zawiaski. Być może uda się znaleźć coś, co by zastąpiło nasze. Mamy coś takiego na śrubkach oraz mamy ciężkie zawiasy do spawania. Tutaj mamy ładne stoły spawalnicze. Ten wygląda na stacjonarno-mobilny. Oj, takie ładne kółeczka do regulacji mają. Mamy sposoby montażu, a tutaj mamy jeszcze jedno ciekawe urządzenie. Stół nożycowy hydrauliczny z pompą oleju i ogromnym siłownikiem. Rice Tools, spółka z o o, produkują takie fajne imadełko, które po prostu ma tutaj zęby hydrauliczne i ono dopasowuje się do tego, do kształtu elementów. No fajne. E, Menegon produkuje słonie i odciągi. Alpaka Tech, który zajmuje się dostarczaniem urządzeń, które usuwają odbarwienia na stali.
Powiem panu, że nie wiem, ale to urządzenie to widzieliśmy te urządzenia też na innych targach.
Otóż z tego, co tutaj mi pan tłumaczy,
To urządzenie, ono ma kilkanaście hamulców na połowę jest tak samo efektywne, a jest w gruncie rzeczy dużo mniejsze.
to to urządzenie potrafi usunąć przebarwienia od przegrzania, naloty tlenków, no, no oraz odbarwienia po spawaniu.
Jak pan się rozglądałem, tam jeszcze do tego dużego urządzenia pan miał kompresor, który pompował elektrolit.
Podobno jest też w stanie usunąć cementyt, czyli ten czarny nalot, który znajdujemy na kątownikach.
To jest Jest.
E, tutaj mamy urządzenie z zasobnikiem do pędzelka. No, niech pan pokręci, który wysuwa pędzelek. Jak on jest zjadany, to można sobie go uzupełnić. Nie trzeba babrać się z elektrolitem. No i mamy zasobnik, który zawiera właśnie ten pędzelek. No bomba. O, i kolejny zasobnik. Po prostu to wygląda w ten sposób.
Ten zasobnik jest jeszcze, ma równowartość ośmiu pędzelków, ale jest o połowę tańszy niż te osiem pędzelków.
Mhm.
On kosztuje sto dziewięćdziesiąt sześć złotych netto zasobnik, a pędzelki od pięćdziesięciu do nawet dziewięćdziesięciu złotych za sztukę, czyli to jest gwarancja, na pewno połowę taniej wychodzi w użyciu yy, tych zasobników.
Mhm. Mhm.
E, tutaj Power Rubber produkuje kółeczkę do A G V-ek i ogólnie wyroby e, gum gumowe. Być może będziemy w stanie znaleźć u nich kółeczka, które mają frędzle do zwiększenia przyczepności. E, Techem produkuje naklejki i oprzyrządowanie do urządzeń niebezpiecznych. Mamy uniwersalne ochronniki słuchu wielorazowego użytku, które po prostu myje się w bieżącej wodzie i można używać wielokrotnie, nie to co mamy teraz. Tylko trzeba je myć i suszyć. Mamy tutaj odtłuszczacz Syntan od producenta Syntac. Służy do usuwania olejów, smarów. E,
Sprzęt do przeglądu na przykład, tak? Możemy, przeglądamy, można do nas wysłać sprzęt, który nie
e,
Tylko ciekawe, czy, no dobra, jak on się uchował ten sprzęt, to to może
może.
e, Vorwerk.
Nie no, proszę pana, no produkcja, produkcja, jeżeli chodzi o buty, jest chińska. Rękawice, no to tutaj w zależności od, od, od y, powiedzmy rękawice to jest Pakistan, ponieważ specjalizują się w bawełnę. Skóry również to jest Pakistan. No dziś niestety głównie produkcja odbywa się w Chinach większości.
Ten nie ma podnoska, ale ten już ma. E, Black Ladder produkuje bardzo ładne buciki. Udało mi się przymierzyć ten i pasuje mi do mojej szerokości, szerokości między palcami. Weld Pro będzie wprowadzał teraz nowe rękawice do spawania. Tu mamy rękawiczki, które można używać do pracy przy silnikach.
Mhm.
Czyściwa E U oferuje rolki z szmatą polipropylenową używaną do pobierania tych smarów. W ofercie są również takie do ekranów, które nie zostawiają włosków. Do Know Safety i firma.
Znaczy to jest akurat nasza marka, a okulary to są firmy J S P.
I mamy tutaj bardzo ładne okulary J S P, które chronią przed odpryskami.
Te urządzenia też łączyć do komputera, tak? Bo mamy też takie systemy wizualizacji na komputerze i tak samo możemy na komputerze.
No to o.
Okej, pozwól na chwilę. Tu mamy urządzenie, które pozwala badać na odległość stężenia gazów. E, tu mamy urządzenie matkę, która monitoruje kilka innych urządzeń. No i tutaj mamy pojedyncze punkty dostępowe, czyli na przykład jeżeli użytkownik spuści sobie na przykład do studzienki taki czujnik, to na tym się wyświetli, że ma prze, prze, przeciągnięty poziom gazu na przykład. E, tutaj Smart Gas Detection Technologies, G I G, e, G, G F G e, sprzedaje stacjonarne urządzenia do pomiaru stężeń gazów. Buty B H P w stylu biurowym.
Tak, to jest biurówka. I mamy też takie sportowe, e, gdybyście chcieli też taką kolekcję. To jest S jeden P. Nie?
Okej. Ale akurat, no właśnie tak, bo nas programiści też muszą nosić B H P-ki.
Są też są niskie, czarne na przykład, nie? To panie też często takie biorą, nie?
To jest Renapol, tak?
Nie, my, to jest firma Jendals, natomiast dystrybutorem jest firma Renapol.
Eee, Okej.
My jesteśmy producentem, nie? Jakbyście chcieli wizytówkę, to ja wam dam.
No ja jestem zachwycony tą, tą, tą reprezentacyjnością tych butów.
Buty są...
Eleganckie obuwie sportowe z podnoskiem na e, wysokie temperatury. Czyli mamy tutaj dobre wietrzenie.
Tak.
Jednocześnie mamy elegancką podeszwę, która nie wygląda jak B H P, ale jest.
To jest podeszwa poliuretanowa, specjalnie wyrzeźbiona do wewnętrznych powierzchni e, i ma atest antypoślizgowy e, zgodnie z, z normą.
Mhm. No. Eleganckie buciki, no. Imponujące. E, Oxyline jest dystrybutorem sprzętu alpinistycznego. No tak, naj, najfajniejszy sprzęt, jaki mi się rzuci w oczy, to gdzie jest to? O, z pasem. Czyli mamy pas, który blokuje nam się przy szarpnięciu. E, czekaj, drugi to był który? Tutaj z tymi, z dwoma szelkami. E, mamy tutaj dwie szelki, które pozwalają na przypinanie się. Jednocześnie nie, nie plączą nam się e, uchwyty. I nadal mamy możliwość się zablokowania. Oświetlania danych z czujników, czy też no, same z, z wykorzystać ich całkowitą, całkowitą funkcję reklamową. No całkiem estetycznie to wygląda. Tutaj mamy transparentny panel LEDowy, w którego można wrzucać swoje własne rzeczy.